Drodzy Państwo, moi wierni słuchacze, odbiorcy, to do Was to nagranie. Chciałabym bardzo podziękować wszystkim, którzy do tej pory wsparli mnie finansowo w moim dziele, tutaj na tym kanale. Dzięki Wam nie ma reklam, nie przerywają agresywne reklamy słuchania i nagrywania mojego i tych audiobooków, które robię. A jeżeli ktoś miałby taką wolę, dobrą wolę wesprzeć mnie finansowo, to pod filmem w opisie jest, jak to można zrobić. Jeszcze raz dziękuję bardzo za powroty na ten kanał. No i przechodzimy do księgi szóstej. Księgi szóstej Dzwoniących Cedrów Rosji i Księga Rodu. Władimir Megre, Dzwoniące Cedry Rosji. Księga szósta. Księga Rodu. Tajna wojna z Rusią epoki wiedyzmu. Wojna odbywała się nie za pomocą miecza. To okultyzm najeżdżał na planie niematerialnym. Głosiciele religii okultystycznej szli na Ruś, a dziesiątki ich imion możesz dzisiaj przeczytać w cerkiewnych księgach. Były ich dziesiątki tysięcy, ale błędów swoich oni nie byli winni. Byli fanatykami, a więc nie potrafili ogarnąć swoją myślą nawet milionowej części wszechświata. Byli wiernymi żołnierzami zwierzchnika kapłanów, nie narzekając i z oddaniem wykonując jego rozkaz. Próbowali z natchnieniem wytłumaczyć ludziom, jak mają żyć. Starali się mówić prawie to samo, co kiedyś mówiono w majestatycznym rzymskim państwie. Wdrażali rytuały i proponowali, aby budować kościoły, nie przykładając wagi do ziemskiego bytu i przyrody. Mówili, że wtedy każdy osiągnie Królestwo Niebiańskie. Nie będę cię fatygować kazaniem, bo gdybyś zechciał, to przeczytasz, co wtedy się mówiło. Wytłumaczę ci, z jakiej przyczyny nie udało się im przez tysiąclecia nic zrobić na Rusi epoki wiedyzmu.
Co drugi żyjący na Rusi był poetą i kpiarzem. Wielu było w tej Rusi bardów, zwanych wtedy bajanami. I tak zdarzało się w tych czasach, że żołnierze kapłana przez dziesięciolecia uskuteczniali propagandę, jak należy czcić Boga. Już gdzieś ludzie zaczynali słuchać ich i zastanawiać się nad ich opowieściami. Bajan, gdy to zobaczy, uśmiechnie się jedynie i ułoży pieśń i ją zaśpiewa. Pieśń ta szybko rozpowszechni się na Rusi, a wtedy przez następne 10 lat cała Ruś serdecznie się śmieje z przypowieści kapłana. Z wściekłości kapłan atakuje na nowo. Jednak znowu rodzi się nowa pieśń i na nowo śmieje się Ruś. Wiele było przypowieści w tych czasach, ale opowiem ci trzy. Pierwsza pieśń Anastazji. W której ze świątyń ma być Bóg? Jedną z wielu wiosek zamieszkiwali szczęśliwi ludzie. Było w tej osadzie 99 rodzin. Każda miała wspaniały dom, ozdobiony dziwacznym, rzeźbionym wzorem. Ogród obok domu co roku obdarowywał obfitymi płodami. On sam hodował warzywa i owoce. Ludzie z radością witali wiosnę, cieszyli się latem. Nieprzerwany łańcuch radosnych i przyjaznych świąt rodził pieśni i korowody, a zimą od codziennych zabaw ludzie odpoczywali. Spoglądając na niebiosa, zadawali sobie pytanie, czy można gwiazdy i księżyc uczynić piękniejszymi niż są. Raz na 3 lata w lipcu ludzie ci zbierali się razem na skraju wioski na polanie. Raz na 3 lata Bóg odpowiadał na ich pytania zwykłym głosem, niewidoczny dla oczu zwykłych ludzi. Bóg był odczuwalny dla każdego. Razem ze wszystkimi mieszkańcami wioski decydował, jak najlepiej ułożyć sobie życie w nadchodzących dniach. Rozmowa ludzi i Boga była filozoficzna, ale czasami też całkiem prosta i żartobliwa. Na przykład mężczyzna w średnim wieku wstawał i tak Bogu meldował. A co ty, Boże, na festynie tego lata, <laughs> kiedy zebraliśmy się świtem, razem zacząłeś wszystkich polewać deszczem? Padało do południa, tak jakby z wodospadu niebiańskiego i dopiero w południe zaświeciło słońce. To co, ty do południa spałeś?
Nie spałem, odpowiadał Bóg. Tylko od świtu myślałem, jak najlepiej zrobić, żeby się święto nad podziw udało. Ujrzałem, jak ktoś z was, idąc na festyn, z lenistwa nie umył się w czystej wodzie. I co tu zrobić? Popsują przecież święto swoim wyglądem, niecnoty. Zdecydowałem się więc wszystkich wykąpać, a później przegnać chmurki i promieniom słoneczka pozwolić popieścić ludzkie ciała umyte deszczem. A skoro tak, to dobrze, zgodził się mężczyzna, ukradkiem strzepnął z wąsów okruchy jedzenia i zaczął wycierać na buzi swojego syna ślady po jagodach. Powiedz mi, Boże, zapytał Boga starszy, zadumany filozof. Nad nami na niebie wiele gwiazd. A co oznacza ich dziwaczny układ? Czy będę mógł wybrać jedną z gwiazd, która spodoba się mojej duszy i osiedlić się na niej z rodziną, gdy życie na ziemi się znudzi? Układ ciał niebieskich, rozjaśniających nocne niebo, informuje o życiu całego wszechświata. Spokój i skupienie duszy pozwoli odczytać Księgę Nieba. Księga ta nie otwiera się przed próżną ciekawością, lecz jedynie przed czystymi i znaczącymi pomysłami. A osiedlić się na gwieździe to mógłbyś. Każdy może wybrać dla siebie niebieską planetę. Tylko należy przy tym spełnić jeden warunek. Trzeba być zdolnym do tego, by na wybranej przez siebie gwieździe tworzyć lepiej niż na ziemi. Skocznie wstała z trawy młoda dziewczyna z zadartym noskiem. Zarzuciła na plecy płowy warkocz, uniosła w górę bluzkę i położywszy dłonie na biodrach, nagle zaczepnie rzekła do Boga. Mam do ciebie pretensje, Boże. 2 lata niecierpliwie czekałam, by zgłosić swoje pretensje, ale teraz wszystko powiem. Na ziemi dzieje się coś nienormalnego. Powstaje nieporządek. Wszyscy ludzie żyją jak ludzie, zakochują się, żenią i się cieszą. A w czym tkwi moja wina? Gdy tylko przychodzi wiosna, na moich policzkach pojawiają się piegi, ani zmyć ich nie można, ani zamalować. To ty co, Boże, wymyśliłeś je dla swojej zabawy? Żądam więc, aby tej wiosny nie pojawił się ani jeden pieg.
O, córeczko moja, nie piegi i nie kropeczki pojawiają się na wiosnę na twojej wspaniałej buźce, ale będę nazywać je tak, jak ty sobie tego życzysz. Jeśli uważasz, że one cię szpecą, to przyszłej wiosny sprzątnę je z twojej buźki, odpowiedział dziewczynce Bóg. Ale postawny młodzieniec z drugiego końca polany natychmiast rzekł cichym głosem, zwracając się do Boga. Wiele pracy wiosną trzeba nam wykonać. Ty, Boże, starasz się uczestniczyć w każdym dziele. Po co masz marnować swój czas na piegi? A do tego one są tak urocze, że nie mogę sobie wyobrazić obrazu wspanialszego niż piegowata twarz tej młodej dziewczyny. To co mam zrobić? W zamyśleniu powiedział Bóg. Dziewczyna prosiła, więc obiecałem. Jak to co zrobić? Do rozmowy wtrąciła się dziewczyna. Przecież ludzie mówią, że nie piegami, ale poważniejszymi sprawami należy się <laughs> zająć. A skoro mowa o piegach, to można by było dodać jeszcze tak dwa dla symetrii tu na prawym policzku. Uśmiechnął się Bóg. To było widać po tym, jak uśmiechali się ludzie. Wszyscy wiedzieli, że już niedługo w miłości nowa rodzina narodzi się w ich wiosce. Tak żyli ludzie z Bogiem w tej niesamowitej wiosce. Pewnego dnia przyszło do nich 100 mędrców. Gościnni mieszkańcy zawsze podejmowali gości rozmaitym poczęstunkiem. Mędrcy jedli wspaniałe płody i zachwycali się niezwykłym ich smakiem. A potem jeden z nich rzekł: O ludzie, jakże spokojne i wspaniałe jest wasze życie. W każdym domu przytulnie i dostatnio. Tylko nie macie kultury obcowania z Bogiem. Nie ma rozsławiania Boga i pokory i uwielbienia. Dlaczego tak mówicie? Zaniepokoili się ludzie. Próbowali zaprzeczać ich słowom. Rozmawiamy z Bogiem tak jak ze sobą. Obcujemy z Nim raz na 3 lata, a z każdym dniem On wschodzi słońcem, pszczołą, pracuje w ogrodzie wokół każdego domu od wiosny, zimą pokrywa śniegiem ziemię. Czyny Jego są dla nas zrozumiałe i każdej pory roku my się cieszymy.
O nie, nieprawidłowo to macie zorganizowane, powiedzieli mędrcy. Przyszliśmy nauczyć was obcowania z Bogiem. Na całej ziemi, na Jego cześć, są pobudowane kościoły i świątynie. Ludzie mogą tam z Nim obcować codziennie. Właśnie my was tego nauczymy. Przez 3 lata mieszkańcy wioski słuchali mędrców. Każdy ze 100 bronił własnej teorii, jak najlepiej zbudować Bogu świątynię i co należy codziennie tam czynić. Każdy miał swoją teorię, więc nie wiedzieli wieśniacy, którą z tych 100 wybrać. W jaki sposób to uczynić, by żadnego nie urazić? Zdecydowali się więc posłuchać każdego i wybudować wszystkie świątynie po jednej dla każdej rodziny. Tylko że w wiosce było 99 rodzin, a mędrców było 100. Dowiedziawszy się o decyzji mieszkańców, mędrcy się zdenerwowali. Ktoś bowiem nie otrzyma świątyni i nie będzie miał ofiary na tacy. Zaczęli się ze sobą sprzeczać. Która z teorii oddawania hołdu Bogu jest najbardziej skuteczna? Mieszkańców wioski też wciągnęli do tej dyskusji. Spór się zaostrzał. I po raz pierwszy ludzie zapomnieli o terminie spotkania z Bogiem. Nie zebrali się na polanie w określony dzień, tak jak to wcześniej bywało. Upłynęły jeszcze 3 lata. Wokół wioski stało już 99 majestatycznych kościołów i tylko domy nie błyszczały dawniejszym porządkiem. Część warzyw nie została zebrana, a owoce w ogrodzie zaczęły zjadać robaki. Wszystko przez to, że nie ma w was prawdziwej wiary, głosili w różnych świątyniach mędrcy. Przynoście do świątyni więcej, staranniej i częściej klękajcie przed Bogiem. I tylko jeden mędrzec, ten, który został bez świątyni, ukradkiem szeptał to do jednego, to do drugiego. Nie tak, ludzie, wszystko robicie. Kościoły wybudowaliście nie tej konstrukcji. Klękacie w świątyniach też nieprawidłowo i nie te słowa wypowiadacie w swoich modlitwach. Tylko ja mogę was nauczyć codziennego obcowania z Bogiem. Gdy mu się udało kogoś namówić, powstawała nowa świątynia. A przy tym natychmiast podupadał jeden z już istniejących kościołów. Kiedy jeden z mędrców zostawał bez datków, znów po kryjomu próbował innych oczerniać przed ludźmi. Minęło wiele lat. Pewnego dnia ludzie przypomnieli sobie o spotkaniach na polanie, na których słyszeli głos Boga. I znowu się tam zebrali i zaczęli zadawać pytania w nadziei, że Bóg ich usłyszy i tak jak kiedyś da odpowiedź. Odpowiedz, dlaczego tak się stało, że w naszych ogrodach robaki zjadają płody? Dlaczego warzywa nie każdego roku dają urodzaj? Dlaczego ludzie wciąż się biją, awanturują, sprzeczają, ale nie umieją wybrać najlepszej religii? Powiedz, w której z wybudowanych dla ciebie świątyń zamieszkałeś? Długo nie odpowiadał Bóg na ich pytania. Gdy jego głos zabrzmiał w przestrzeni, nie był już wesoły, lecz zmęczony. Moje córki i synowie, odpowiedział Bóg, w waszych otoczonych ogrodami domach powstała pustka, dlatego że nie mogę sam ze wszystkim nadążyć. Od zarania marzyłem tylko o tym, by razem z wami tworzyć wspaniałość, ale wy odwróciliście się częściowo od swojego ogrodu, domu, a ja sam nie nadążam z tworzeniem, a tworzenie powinno być wspólne. I jeszcze jedno chcę wam wszystkim powiedzieć. Miłość i wolność wyboru tkwią w was samych, a ja jestem gotów dążyć za waszym marzeniem. A teraz dajcie odpowiedź, moi kochani synowie i córki, w której ze świątyń powinienem zamieszkać. Wszyscy jesteście dla mnie równi. To gdzie mam się znaleźć, żeby nikogo nie urazić? Kiedy odpowiecie na pytanie, gdzie mam się osiedlić, podążę za waszą wspólną wolą. Tak odpowiedział wszystkim Bóg i zamilkł. A ludzie z tej wioski, która kiedyś była tak wspaniała, do dziś się sprzeczają. W ich domach jest pustka i kurz. Naokoło świątynie coraz wyższe, a spór narasta. Wiesz, Anastazjo, jakąś nierealną baśniową przypowieść przedstawiłaś. A co za durnowaci ludzie byli w tej wiosce? Czy nie mogli zrozumieć, że Bóg z każdym z nich chce się opiekować ogrodem? A jeszcze mówisz, że ci głupkowaci ludzie do dziś się sprzeczają. To gdzie jest ta wioska? W jakim to kraju? Mogłabyś powiedzieć? Mogę. To proszę powiedz.
Władimirze, ty i ludzie z różnych państw teraz właśnie mieszkacie w tej wiosce. Tak? <laughs> Faktycznie, to my. Pewnie, że my. Nadal się sprzeczamy. Czyja religia jest lepsza, a w ogródkach mamy robaczywe płody. Najpiękniejsze miejsce w raju. Druga pieśń Anastazji. Czterech braci przyszło na mogiłę ojca, żeby oddać hołd jego pamięci. Zapragnęli się dowiedzieć, gdzie ich ojciec się znajduje, w raju czy w piekle. Razem zapragnęli, by dusza ojca stanęła przed nimi i powiedziała, jak jej się żyje w innym świecie. I zjawił się przed braćmi obraz ojca, otoczony cudowną aureolą. Zdziwili się bracia, zachwycili cudownym widokiem, a kiedy doszli do siebie, zapytali: Powiedz, ojcze, czy twoja dusza przebywa w raju? Tak, moi synowie, odpowiedział ojciec. W cudnym raju rozkoszuje się moja dusza. Powiedz, o nasz ojcze, dalej pytali bracia, gdzie trafią nasze dusze po śmierci ciała? Wtedy ojciec każdemu z braci zadał pytanie. A powiedzcie, moi synowie, jak wy sami oceniacie swoje ziemskie czyny? Bracia po kolei odpowiadali ojcu. Starszy syn powiedział: Zostałem wielkim przywódcą wojskowym, ojcze. Broniłem przed wrogiem ojczystej ziemi, więc nie stanęła na niej noga nieprzyjaciela. Biednych i słabych nigdy nie krzywdziłem. Starałem się chronić swoich żołnierzy, zawsze czciłem Boga, dlatego mam nadzieję, że trafię do raju. Drugi syn tak odpowiedział. Zostałem sławnym kapłanem, głosiłem ludziom dobro, uczyłem ich miłości do Boga. Pośród podobnych do siebie osiągnąłem szczyty i wysokie stanowiska. Dlatego mam nadzieję, że będę w raju. Trzeci syn odpowiedział ojcu. Jestem wybitnym naukowcem. Wymyśliłem wiele urządzeń, które ułatwiają ludziom życie. Dzięki mnie wybudowano dla ludzi dużo dobrych rzeczy. Przystępując do budowy, zawsze oddawałem Bogu chwałę. Jego imię wymawiam i oddaję mu hołd. Dlatego mam nadzieję, że trafię do raju. I najmłodszy brat też odpowiedział ojcu. A ja, ojcze, sadownikiem jestem. Pracuję w ogrodzie. Z tego wspaniałego ogrodu wysyłam do braci owoce i warzywa i staram się nie grzeszyć słowami i czynami niegodnymi Boga. Dlatego mam nadzieję, że trafię do raju. Odpowiedział ojciec synom. Wasze dusze, synowie moi, będą przebywały w raju po śmierci fizycznego ciała.
I zniknął obraz ojca. Minęły lata, bracia pomarli, a ich dusze spotkały się w rajskim ogrodzie, tylko nie było wśród nich duszy młodszego brata. Zaczęli wtedy trzej bracia wołać swojego ojca, a kiedy się przed nimi pojawił w swojej cudownej aureoli, zapytali go. Powiedz nam, ojcze, dlaczego duszy naszego najmłodszego brata nie ma z nami w rajskim ogrodzie? Już 100 lat w ziemskim czasie minęło, odkąd rozmawialiśmy z tobą przy twoim grobie. Nie denerwujcie się, moi synowie, wasz młodszy brat przebywa w rajskim ogrodzie, a nie ma go z wami, dlatego że w tej chwili właśnie obcuje z Bogiem. Minęło kolejne 100 lat. I bracia ponownie się spotkali w rajskim ogrodzie. I tym razem nie było z nimi młodszego brata. I znowu wołali ojca. I znowu go pytali, gdzie jest młodszy brat? Odpowiadał ojciec swoim trzem synom tak. Z Bogiem wasz młodszy brat obcuje, dlatego nie ma go wśród was. Zaczęli więc prosić ojca, aby im pokazał, jak i gdzie obcuje ich młodszy brat z Bogiem. Ano popatrzcie, odpowiedział ojciec. I zobaczyli bracia ziemię, a na niej najcudowniejszy ogród, który ich młodszy brat jeszcze za życia uprawiał. W cudownym ziemskim ogrodzie odmłodzony młodszy brat tłumaczy coś swojemu dziecku. Obok krząta się urocza żona. Zdziwili się bracia i zapytali swojego ojca. Nasz młodszy brat jest nadal w swoim ziemskim ogrodzie, a nie w rajskim, tak jak my. To w czym on zawinił Bogu? Dlaczego fizycznie ciało naszego młodszego brata nie umiera? Już niejedno stulecie minęło, a my nadal widzimy go młodego. To znaczy, że Bóg zmienił harmonię wszechświata. Odpowiedział ojciec swoim synom. Nie zmieniał Bóg porządku wszechświata stworzonego u zarania w wielkiej miłości i harmonii. Ciało waszego brata umierało nieraz, lecz dla duszy najlepszym miejscem w rajskim ogrodzie jest to, które własnymi rękoma zostało stworzone i duszą. Tak jak dla kochającej matki i kochającego ojca zawsze najwspanialsze będzie stworzone przez nich dziecko. Idąc śladem boskiego porządku, dusza waszego młodszego brata powinna trafić do rajskiego ogrodu, a jeśli ogród jest na ziemi, to ona od razu się urzeczywistnia w nowym ciele, w miłym dla niej ziemskim ogrodzie. Mówiłeś, ojcze, że nasz brat obcuje z Bogiem, ale my go tam w jego ogrodzie nie widzimy razem z Bogiem. Wasz młodszy brat, moi synowie, opiekuje się boskimi stworzeniami, drzewami, roślinami i ziołami. One właśnie są zmaterializowanymi myślami Stwórcy. Dotykając ich z miłością i świadomie, wasz brat tym samym obcuje z Bogiem.
A powiedz, ojcze, czy my też kiedyś wrócimy na ziemię w fizycznym ciele? Wasze dusze, moi synowie, są teraz w rajskim ogrodzie, a ziemski wygląd mogą otrzymać tylko wtedy, gdy ktoś dla waszych dusz stworzy na ziemi ogród podobny do rajskiego ogrodu. Krzyknęli wtedy bracia. Dla obcej duszy nie tworzy się ogrodu z miłością. My sami, gdy tylko otrzymamy ciało, stworzymy rajski ogród na ziemi. Mieliście już taką możliwość, moi drodzy synowie, odparł ojciec i zaczął szybko odchodzić. Jednak znowu krzyknęli trzej bracia. Nasz ukochany ojcze, wskaż nam swoje miejsce w rajskim ogrodzie, dlaczego od nas odchodzisz? Zatrzymał się ojciec i odpowiedział synom. Patrzcie, obok waszego młodszego brata kwitnie rozłożysta jabłoń. Pod tą jabłonią stoi dziecięca kołyska, a w niej wspaniałe ciałko niemowlęcia poruszyło już rączką. Zaczyna się budzić malec. W nim właśnie żyje moja dusza. Przecież ten wspaniały ogród to ja zacząłem urządzać.